Halo?
Cześć.
Halo. No to co?
Hej.
Odtrzymaj, a ja idę uderzać Kazań.
Idź uderzyć Kazań. Zapewne wszyscy się zastanawiają, jakie jest rozwinięcie, co?
Może wstrzymajmy może ich.
Jak myślisz? Wstrzymajmy to, tak, bo z Niedźwiedziem postanowiliśmy tak, że póki co poczekamy, czy ja w ogóle tę wojnę wygram, bo ja mogę jej nawet nie wygrać, więc póki co wstrzymujemy się jeszcze z rozwinięciem. Zobaczymy, jak to będzie zaraz wyglądało wszystko. No Litwa ma na razie buntowników, ja tej wojny mogę nie wygrać i to nie jest wcale nie, jest to wcale niewykluczone.
W ogóle dlaczego ci tak laguje?
Jaki ja mam war goal? Take capital Warszawa. Wiesz co, bo mogę wysyłać. I Austria ma internal conflict, druga katastrofa u nich.
A ja ją dałem ponownie na sojusznika, bo pomyślałem, że w sumie jakby cokolwiek się wydarzyło złego, to będę <laughs> mógł ją zawołać ewentualnie.
A co by się miało złego wydarzyć?
Nie wiem, Otomani mogą mnie zaatakować, jak ja tutaj zacznę podbijać nogę, mogą
W życiu masz sojusz ze mną.
No nie, koalicje mogą wejść, wiesz? O to chodzi.
Póki nie weszli w koalicję, to nawet nie było sensu brać Austrii. Dostałeś teraz kurwa tonący statek w środku Europy. Pamiętaj, że Austria przejebała już dwie wojny pod rząd.
Pytanie, czy ktoś się jeszcze wypowie. No zobaczymy. Na tak wypowie, to ja po prostu zerwę, mam wystarczająco dużo prestiżu, żeby to zrobić, więc to nie jest akurat problem.
Tak? Okej, to ciebie to nie boli. Dobra.
No, nie, w ogóle.
Zastanawiam się, kogo najpierw jechać. Czy Polskę, czy Litwę. Ty, i Polska i Litwa są jakieś kurwa w chuj słabe, czy nie? Czy mi się tylko wydaje?
No, oni są dopiero co ściśnięci, nie?
Poland ma 27 tysięcy bez manpowera, a Lituania nie ma wojska? Co jest kurwa? Country.
Nie no, ma 1000 żołnierzy. Chodzą po moim terytorium chodzą w ogóle.
6 tysięcy armii. 6 tysięcy wojska, bo ja muciłem military access, dlatego chodzą.
Oho. Tu, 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 tu. Ale ładny konik, rzeczywiście.
Mhm.
Medium. Jakoś mnie cię zlagowało w ogóle na Skype, takie jak robota cię słyszałem.
Wiesz co, wysyłam film, wiesz? Może to dlatego.
O, może dlatego.
I tak, ja na pewno będę musiał wziąć Danię jednak jako wasal. Nie jako
Pamiętaj, że będziesz miał za dużo dyplomatycznych relacji. Chyba nie, już raz, dwa, trzy. A nie, to nie będziesz, chyba że masz z kimś. A oni.
Anglią sojusz i Brandenburgią.
Z Anglią.
Z którymś z nich zerwę i tyle.
No. Pamiętaj, że masz Royal Marriage z nimi, więc to i tak się liczy jako relacja.
Spoko. Mogę ten koszt przyjąć na klatę.
Nie, wy idziecie tu, wy idziecie na południe. Ba, ba, ba.
Aha, ty!
Co?
Polska nie będzie walczyć po stronie Litwy w tej wojnie.
Jak to walczy przecież?
100% aggressive, 100% Liberty Desire. I ich wojska nie pomagają.
A! Ciekawe dlaczego. Przecież to są historyczni sojusznicy. Dziwne.
Za słaba jest Litwa. A ja jedyne, co będę musiał zrobić, to zdobyć Warszawę. To najpierw zdobędę całą Litwę.
No, mogą mieć trzech liderów aż.
To tyle. Ile ty masz Power Projection?
50.
To możesz jednego. Aha, bo ty masz Empire Rank. Okej, zapomniałem faktycznie.
<laughs>
No, zajebiście, masz to Empire Rank akurat. Może tempo 3?
Jak? Weź trójka przecież.
Była, no ja wyłączam nagrywanie minusem, wiesz?
Aha.
Faktycznie, coś mi delikatnie laguje tę Europę, ale to chyba dlatego, że wysyłam.
No ale trzeba.
Trzeba, trzeba, bo to nagrywamy na dzisiaj odcinek. O, Inkwizytor, przydasz się.
O, Nogaje myślą, że mogą równać się z moją armią. Śmiesznie. No chyba nie.
Nogaje? Chcą z tobą konkurować?
Nogaje. No.
Odważnie.
Czy muszę nam wysyłać drugi oddział? <laughs> Nie. Jezu, jak ja ich masakruję. O matko boska.
Kogo?
No to ich armie śmieszne, ale może podeślę. Dla pewności, że wygram tę bitwę, bo tak widzę, że jakoś tak nie ufam moim żołnierzom.
Ta, Polska nie będzie walczyć po ich stronie, więc ja będę okupował całą Litwę. Czy ja coś mogę im zrobić, żeby dać tobie ziemię? Nie, musiałbyś być w tej wojnie, żebym ja coś tobie mógł dać, nie?
Mhm.
O! Teraz, żeby było lojalne wobec ciebie kraik, w sensie estate, nie, estate, przepraszam, 40% musisz teraz mieć.
Musimy więcej armii. Aha, estate. Wow, to więcej.
30 było, no, wcześniej było 30.
Mhm.
Poczekaj, przejść tędy i tu.
Dokąd ta armia Kazania ucieka? Co wy robicie?
Tak, Polska nie idzie w ogóle wojskiem, bo mają za dużo Liberty Desire. Mają w pędzlu ich.
No i tak musisz chyba zmasakrować, żeby z nimi... A nie, bo to jest Litwa.
Muszę tylko zdobyć Warszawę. Oni chyba nawet nie będą chyba specjalnie z tym walczyli, wiesz?
To coś takie bym powiedział nietypowe jak na Polaków. Nie walczyć o Warszawę?
No to nawet jak przyjdą, no to co? No to szczerze walczę już tylko z całą Polską wtedy.
Pewnie jakiegoś powstanie tam szykują. Zobaczysz. Ja bym uważał.
Może w Warszawie?
Tak. Takie tam powstanie.
W stanie mówisz.
Tak, no co?
Aha.
I powstanie wolna Polska. A cóż tutaj ideę mogę wziąć? Administrate Technology Cost minus 10%. Nie, na razie się z tym wstrzymam. Z racji, że <laughs> okupuję prawie, prawie cały Nogaj, więc lepiej uważać. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ale fajnie się ich niszczy. I mój wasal mi pomaga.
Tak?
Wspaniała wojna, wspaniała. I Krym dołączył do wojny, o matko. I mogę z nim osobno pisać, o matko. O matko. Dlaczego wy to robicie? Krymie, dlaczego ty walczysz ze mną? Ja nie chciałem z tobą walczyć. Bo ty i tak jesteś etnicznie rosyjski. Wszyscy to wiemy. Putin to ostatnio udowodnił. Pokazał dokumenty, że tutaj na łożu śmierci tam w ogóle władca Krymu, który tam kiedyś rządził, on przekazał wszystko Rosji.
Tak?
No to wszystko, tak. To dowody.
Stoi polska armia w Warszawie, 29 tysięcy i się nie ruszają.
Musi się w nich wbić.
Będę musiał.
Trochę smutne, bo
Bo to mój wasal będzie w przyszłości, nie?
jednak sojusznicy.
<laughs> Trochę tak.
No, zdobyłem. A, co to za flaga? Return Province. Co? Chwila, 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 bo tutaj widzę jakąś flagę w ogóle teraz przy fortach, wiesz? Ja zdobyłem czyjś fort, nie?
No?
Wroga. To jest też, widzisz, Wilno, zobacz sobie. Taka flaga jest obok tego.
Nie widzę.
Nie widzisz takiej flagi zielonej?
Nie.
No, u mnie jest.
Na jakim map modzie?
Normalnie na Political Map Mode. O, wiesz, Francja, The Council of Bourg. Co to jest? Pope, coś tam.
Kontrreformacja.
Kontrreformacja. Ten. No, jest taka jakaś dziwna zielona flaga na zdobycznym forcie. No, teraz jej nie widzę. O dziwo.
To ja nic takiego nie widziałem, przyznam, bez bicia.
Jak armię masz zaznaczoną chyba.
Poczekaj.
Armia?
Nic nie mam.
Nie, też nie. Dziwne, no przed chwilą jeszcze miałem. No nieważne. Coś takiego, że pisało, no, to znaczy było tam napisane, <laughs> że mogę coś tam return province zrobić. Cokolwiek to miało znaczyć. Powrócić do prowincji.
Że może... Nie wiem. Przyznam ci szczerze, że nie wiem. Nie wiem, jak to było, ziom, ale nie wiem.
Lojalność estate'u mi chyba spadła, bo coś tak, coś tu śmierdzi.
Coś śmierdzi, chyba ktoś o tobie przebąkiwał. Lubię ten też. <laughs> Coś fajny punch to jest.
10 lojalności mogę stać 30, nie, muszę mieć 40 teraz, tak? Lojalności, inaczej będą nielojalni, mówisz?
Tak.
To trzeba uważać.
O, lagging behind?
Co, ty?
Nie, ty miałeś, że jesteś lagging behind. Znowu? Spadło nam tempo. Poczekaj chwilkę.
Nie, u mnie mam trójkę dalej.
No, u mnie spadło. Poczekaj chwilkę.
A, bo stoję na January, 18 January, tak?
Of Heretics, of Heavens, of Heretics.
Czekaj, bo stoję na January, tak wiesz, no stop. Jestem 18 January, stoi mi gra. O, Pulchny Niedźwiedź lagging behind, jestem 29 January.
Aha. Dobra, wróciło ci w takim razie do mojego stanu. Spoko, to chyba powinno być dobrze.
Dobra, no to dawaj.
Zostawię na dwa może na wszelki wielki, co?
Nie, nie trzeba, mi się wydaje, że to... No
Jeżeli lagging behind, to dajmy mu chwilkę, wiesz?
to jest na tym, to jest wina tego twojego wysyłania, nie?
Pewnie tak.
No, że duży plik.
Ale dziwne, bo nigdy w sumie nie mieliśmy takich okazji.
Może plik duży, wiesz, nigdy nie miałeś 33-minutowego odcinka z Europki. To.
Miałem.
A.
Chyba Influence ID ja biorę. Jeszcze się zastanowię.
Porozie.
Wziąłem supply limit po dwóch chyba.
Jak będziesz pisował z nimi, to stwórz w Litwie Zaporoże i to drugie gówno. Ale przede wszystkim Zaporoże, jeżeli będzie starczyło ci punktów warscore'owych, to stwórz Zaporoże.
Może starczy, jeśli będę miał 100% warscore'a.
Poczekaj. Release Nations. Zaporożie. O, będzie drogie. Muszę mieć 100%. Czyli musimy zdobyć całą Polskę.
O, to dużo.
W chuj dużo. No bo zostawmy na razie na tym. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A co to za kraj? A Timurydzi jeszcze istnieje. O patrz, znalazłem Timurydów, odnalazłem ich. Oni żyją.
Tak?
Mhm. Są nad Persją.
Ja muszę iść zbić jeszcze jedne niemieckie kraiki, które cały czas mam w wojnie z Danią. Które do mnie przylazły. A, to jest nowy modyfikator też jeszcze. Jak pisujesz, że działa to tak, jeżeli się nie mylę. Czekaj, zobaczę jeszcze jaki to jest supply limit 34, dobra, trudno. Działa on w taki sposób, że jeżeli jesteś w trakcie bitwy, masz minus 10 do pisa.
O!
Żeby zapobiec, wiesz, pisowaniu w trakcie bitwy.
Fajnie.
4, 2.
Nawróciłem Kijów na Ortodoks. Piękne. Daj na trójkę chyba już, możesz dać.
Poczekaj chwilkę. Toczę bitwę, więc chciałbym mieć gwarancję, że wygram. Dobra, szok.
Na pewno wygrasz. Jakieś gałgany.
Gałgany, nie gałgany. Manpowera mi zleci, nie?
Ach, te armie tak się gonią śmiesznie. No dalej, murzyni.
O kurwa, Polska mi przechwyci.
Zginiesz?
Nie wiem. A, będę miał z nim bitwę. Na ich terenie, ja ich atakuję. Ale raczej dostają w pierdol, wiesz? Chociaż mam mało morali. Mam dużo lepszego dowódcę od nich. Mam 3 w fajerze czy w szoku? Nie jestem pewien. W szoku mam plus 3 na nich. No co nadal nie jest proste. Ile macie Liberty Desire w takim razie? 100%. Aha, bo wszedłem na ich terytorium, dlatego.
Ach, no i długo będziecie to oblegać wszystko, panowie. Panowie.
Kurwa, co za bitwa napięta, ty.
Ja mam tutaj luzy.
No taka close bym powiedział.
Stać w miejscu, stać. Ach. Trochę laguje, nie ukrywam.
Tak?
Troszeczkę.
Zostawmy na tym 2 na razie.
Znaczy, no, może zadać na trójkę, bo to mnie tak laguje w sensie, że te dni tak dłużej trwają. Na przykład teraz miałem 26 august przez większość czasu i nagle 29, nie? No u mnie to nie robi różnicy większej. Przyzwyczaiłem się.
Jak ten Krym nie chce paść. No nie chce. A Genua się powiększy. Imperialiści. O, Kyzylkar, to jest to. Dobra. Krymie. Słuchaj, ja nie mam nic do ciebie. Osobiście. Daj mi tę prowincję jedną. Może pieniądze. Co? I tu cost już. Aha! A! Fajnie!
Co tam?
Pokazuję ten koszt tych korowania już w wpisie.
Mhm. Tak, to już jest teraz pokazane.
No, treaties with Nogaj? A nie. Dajcie co możecie. Krymie, sio.
Widzę, że już masz z nimi peace deal.
Okej. Teraz tak, Nogaju.
Ale to będzie wyczerpująca dla mnie wojna, stary.
A, teraz nie mogę też zabierać prowincji ponad 100%. W sensie.
A można było kiedyś?
Czyli można było zaznaczyć, że chcesz zabrać, a ci pokazał, że to będzie ponad 100% plus kora, a teraz jest, że no już nie możesz, po prostu masz na brązowo, że nawet nie klikniesz. Bo już ci pokazuje, że będzie ponad 100% i nie można. Śmiesznie.
Uff, ale mi to przeora manpower mój. To wojna.
Ty masz jeszcze jakiś manpower?
No, 7000 jeszcze.
Gratsy.
Mhm. O kurwa, teraz jest kara minus 100, they forced vassalized on us. Na Danii. Ale pewnie 20 lat i znika. To jest akurat zasada stała dosyć w Europie.
Biedny Krym chyba przestanie istnieć, coś podejrzewam, przez moje działania, bo Genua wypowiedziała mu wojnę i dość smutna sprawa.
Ale Litwa tu ma jeszcze forty, ja nawet nie wiedziałem.
Ma?
No, stary, mają na Krymie forty, o których zapomniałem zupełnie, że istnieją.
No tak, rzeczywiście.
Ale muszą wojsko statkami dowozić, więc to chyba nie jest najlepszy pomysł świata.
Ale Europa pokazuje, że Krym jest etnicznie rosyjski, no bo ja tam mam claimy. Tworzysz Rosję, od razu z miejsca chcesz claim.
Claim to nie core.
No, to już dla mnie to już jest.
To jest żądanie terytorialne, pamiętaj o tym.
To już prawie jak by to samo to było.
No nie, no jest różnica, powiedziałbym.
Oj tam. Malutka.
Ale Polska dostanie wiep. Tylko że zaraz ja się spalę z manpowera. Będzie ciężkie.
Dacie radę zakładać tę armię Nogaju? Można to nazwać armią? Powinniście dać radę. Już tak strasznie powoli się przemieszczam po tych ich nieodkrytych terenach. Takie murzyńskie.
Oj, tato, robisz jeszcze wolniej, stary, niż w ogóle wszystko inne. To jest strasznie wolna akcja.
Ale oni mają generała dwugwiazdkowego, to bez śmiania to mogę przegrać tę bitwę.
No tak czasami bywa.
Ale nie, jednak technologia działa i te sprawy.
Działa?
Tak. Czy technologia działa?
Dzięki działa.
Dobra. Słuchaj, niedźwiedź. No mogę to wziąć.
Wiesz, co chcesz. Ja jestem zajęty walką na nogę, ja nic nie patrzę. Ja nie patrzę, ja nie widzę, nie patrzę. Bierz. Bierz.
No myślę, niedźwiedź, myślę.
No bierz, no będzie Polska.
Znaczy ja wiem, co ty masz tam z tyłu głowy, pewnie swojej głupi szatański plan, że zaraz dasz support independence.
Co? Co? <laughs> Jaki szatański? O co ty mnie znowu oskarżasz?
No, supportowanie niepodległości moich rywali.
Nie. Nie, nie.
Co, przysięgniesz, że tego nie zrobisz?
Tak jak ty przysięgałeś, że nie wierzysz Polski, tak?
A kiedy, jak mogłem przysięgać, że nie wezmę Polski, nie wiedząc, że dostanę na nich takiego claima?
No bo kiedyś, no nieważne, bierz. Ja jestem zajęty wojną w Nogajach.
Ale uważasz, że powinienem wziąć, czy nie?
To, co uważam, a to, co powinno zostać zrobione, to dwie różne rzeczy.
No to właśnie, to co powinno zostać zrobione, a co uważasz? To zacznijmy od tego, co uważasz.
Nie, po prostu kieruj się głosem serca.
Głosem serca. Bo jeżeli chciałbym wziąć od nich coś innego, to musiał ich takich jeszcze oblegać, a to jest wkurwiające.
No to bierz Unię.
No to jest najrozsądniejszy niedźwiedź.
No to bierz Unię, no jak jest rozsądne, no to w czym problem? Zachęcam. Ja zachęcam. Nienawidzą mnie. Nie chcą, żebym mi supportował.
Tak? Się domyślałem troszkę. Kurwa, za to się dostaje tyle prestiżu.
A agresywna ekspansja?
Nie chcę jeszcze na to patrzeć. Litwa tylko. I Pomerania może mi dać koalicję. Pomerania weszło, Magdeburg wszedł. Oldenburg, Bohemia, Lituania nie jest rywalem, Bremen, Verden, północne Niemcy. To ja się spodziewałem troszkę. Hesse. To ja robię koalicję Saksonii.
Ja ci w niej nie pomogę. Ja nie mam manpowera teraz, walczę z murzynami.
Też nie mam manpowera.
Cholerka. Nogaj, poddaj się. Nie masz ze mną szans, nie rozumiesz tego. Możesz na trójkę chyba dać.
Trochę się boję koalicji.
Oj, tam w koalicji.
Lagging behind. <laughs>
Tak? Szkoda. Oj, oj, oj. To wysyłanie, no.
No i to wysyłanie. Niepotrzebnie to zrobiłem. Myślałem, że zadziała, ale nie zadziałało. Zwykle działało.
Dlaczego nie chcecie się zgodzić na moje warunki pokojowe? Panowie.
Ottomans? Dawać Ottomans na rywala? Ty masz go?
Ja mam.
To też go dam. I co? Austrię? Austrię dam.
Ja z Austrią mam sojusz akurat na razie przynajmniej.
Może jeszcze nie będę dawał rywala.
Wiesz, oni upadają, ale przynajmniej widzę, co się dzieje w cesarstwie. Więc jak mniej więcej to wygląda.
Macie jeszcze jakiś fort czy co? No o co chodzi wam? Dlaczego nie chcecie się poddać? Panowie Nogaje. To co wy tutaj robicie, to woła o pomstę do nieba.
Kurwa, znowu jesteś lagging behind.
Jak to lagging behind? Halo.
Hmm?
Halo, halo, Nogaj. O, o.
Już widzę, że PiSa wziąłeś z nimi.
Dobra. Co my tu teraz mamy? To, to, to i to. Wracać do mnie. Mogłem wziąć więcej, ale manpower traciłem. Tam trzeba odkrywać te...
Ale mój manpower jest żenujący na przykład, nie wiem jak u ciebie.
No, 9000.
0. I 10 tysięcy w debecie.
Ile od Kazania mogę wziąć, żeby buntów nie było? Uuu, dużo. Ojojojojojojojoj, ojojojojoj, no trzeba korować, trzeba korować. Tak, Kazaniu wiem, chce się poddać, ja też bym bardzo chciał cię przyjąć do siebie, ale overextension mam. Co to się dzieje tutaj w tych estate'ach teraz? Co to tutaj się dzieje? Coś straciłem, coś zyskałem. Charków mam buntowników Golden Ordy? What the...
Moje state'y są bardzo dziwne.
Nogai Tribes have... <gasps> O nie! Uciekajcie, armio, bo nas Nogai Tribes zaraz zaatakują. Nie chcemy z nimi walczyć, nie teraz. Kiedyś w przyszłości dalekiej może. Gdzie wy idziecie? Jezus, dokąd oni idą, ci Nogajowie? Tam, tam, tutaj macie, po prawo, Nogajów. To są moje ziemie teraz. Ja wiem, jeszcze o tym nie wiecie, ale to są już moje ziemie. A wy tutaj co robicie? Sio. Na północ. Dobra. Co to? Czemu to się aneksja się zakończyła? Co to się dzieje? Dlaczego wy się nie anektujecie? Co to się dzieje w ogóle? Coś się dziwnego stało. Wasal nie chce mi się anektować.
Diploma Reputation masz pewnie za małe.
Aż sprawdzę. Halo. Deep Rep. 0,32. Rzeczywiście ma prawo. Przy czym jeden mam na plusie z tego, z mojego super mega gościa. Cóż, nogaje wybuchają, Kazań zjedzony za chwilę zostanie. A z nim 100% warscora. Ottomani coś zjedli i się powiększyli.
Trabzon chyba, z tego co widziałem.
Ojojoj. Ojojojojojojoj. No bo w Gruzję będę mógł uderzyć. To mi się akurat podoba.
O, Dania jest już lojalna.
Polska widzę 9000 żołnierzy, to hardo. Ma sojusz dalej. Z Danią. Jak to działa? Wytyfy?
Wiesz, co jest ciekawe? Polska siła militarna... Aha, mają 38 tysięcy wojska Polacy. Nie mało.
I?
Dlatego jest wyliczany ich stosunek do mnie w lojalności. Przez to, że mają dosyć silną armię, mają duże Liberty Desire, wiesz? I przez opinię. Więc będę musiał się trochę postarać, żeby...
Polepszę z nimi relacje, żeby tam, wiesz, żeby twój wasal wiedział, że ja go kocham.
Masz trójeczkę z tempo?
No nie wiem, przestało już?
Chyba tak, mogłeś już wysłać. 20 minut, to już powinien się wysłać odcinek.
No dobra.
Na niedźwiedź, spojrzyj na to.
Co?
O, Nobility przestało być już... Coś się stało? Diet Health, Loyalty niskie. Szczerze, pędzlu to mam już. No, spojrzyj, jakie ładne sojusze. O chuj, <laughs> po Unii.
Czemu? Co się stało?
Czemu ja kurwa o tym nie pomyślałem?
No, król im zmarł, prawda?
<laughs> Mi.
Tobie. Tak też podejrzewałem, dlatego mówiłem, co chcesz. Rób co chcesz, bo ja powiedziałem, że to byłoby zbyt piękne.
O Jezu.
Król musiał. Musiał. Po prostu musiał. A... Bo sam mówiłeś jakiś czas temu, że tam dostałeś jakiegoś era, potem jest ta, coś tam mówiłeś z tym i przeanalizowałem sytuację, że nie, nie.
Racja. Tak, zmarł mi król. Niestety problem jest taki, że po tej wojnie pozostała mi w sumie koalicja. Z drugiej strony za to dostałem w chuj prestiżu.
A i kto miał rację? Powiedz to teraz. Mówiłem, rozsądek.
Nie, uważam, że to była dobra decyzja cały czas.
No, tylko masz koalicję, z którą ja ci nijak nie pomogę. Nawet nie mam mowy, żebyś mnie do tej koalicji, znaczy ja tak dostanę zawołania, nie odpowiem, bo ja nie mam jak ci pomóc, no ja nie mam manpowera teraz.
No jak, po prostu wysłać wojsko, ja też nie mam manpowera, nie przejmuj się.
No, ale ty kompletnie jesteś koalicję za nic.
Słuchaj, z drugiej strony przynajmniej Litwa nie ma tej Unii.
No, ale czy to problem?
No problem, bo nie możemy, bo tak możemy Polskę jako kobleryzm wzywać.
No, teraz to nie wezwiesz jej.
No nic, ciekawa przygoda na pewno z tą wojną.
<laughs> Ciekawa przygoda, dostałem agresywną ekspansję za darmo.
Spoko, okej, Dania jest cały czas moim wasalem, Polacy są słabi i luzik. Ja nie widzę problemu.
Dlatego, jak chciałeś utrzymać tę Unię,
No i przede wszystkim, stary, wyszedłem z 0 prestiżu na 90, więc
to było poczekać, aż twój król umrze, mimo wszystko.
mogłem na to czekać, ale wiesz, jakie to jest ryzyko, nie?
No niby tak, dać go, ale mógł dać go na lidera i...
No. No, jeden chuj. Dobra, w każdym razie, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. No więc cóż, rozwiązało się za nas, że tak powiem. I nie ma już w takim razie problemu, będziemy... Przynajmniej wiesz, teraz dostałem dobre casus belli na Polskę, nie? Tak czy siak.
No odnowić Unię możesz.
Mogę próbować, ale to właściwie faktycznie to może nie mieć sensu, zanim ja bym uspokoił to. A wziąłem sobie przy okazji Influence Idea, więc to i tak może być przydatne w przyszłości. Bo Influence Idea i tak mi się przyda, bo będę miał Aggressive Expansion Impact minus 20%. Tak stwierdzę, że to może być przydatne nawet, nie?
Ale naprawdę...
Jak już atakowałem ten Kazań, ja już tak mówię, no nie odzywam się, nie odzywam się, ale sobie tak myślę, a jak mu król umrze?
<laughs>
No, nie, ja się nie odzywam, niech robi co chce, ale nie.
No to widzisz, jest przynajmniej happy end całego zakończenia, to przynajmniej możemy dalej sobie dziarsko zdobywać. Ale przynajmniej słuchaj, tytuł serii nazywa się Potop, więc Szwedzi próbowali ustanowić swoją dynastię Ulfax na stronie, ale jakby Polacy nas na razie przepędzili, więc jeszcze tam wrócimy.
Na pewno, na pewno, aczkolwiek ja na razie walczę z murzynami.
Trochę jak z Leszczyńskim, nie? Na chwilkę ustanowiłem swojego króla, po czym Unię mi strącili.
Mhm. No w sumie, w sumie. Tylko że tutaj brakuje, w tym twoim potopie akurat, w tej twojej wersji potopu brakuje jakiegoś cudu, jakiejś bitwy takiej wielkiej, którą oni wygrali.
Coś w tym jest. No. To prawda, przegrali większość bitew, wykrwawili mnie mocno, to prawda. Ja zdobyłem im Warszawę. Powinienem gdzieś tam tutaj według mi się wydaje, że w Sieradzu powinienem przegrać.
Ty! A oni może mieli szpiega w Sztokholmie, jakiś wiesz, kelner, który tam podał twojemu królowi jakieś tam, nie wiem, wiagrę i to go wysadziło.
W reprezentacji Orły i koledzy.
Tak. <laughs>
Okej. Okej, no to niewykluczone. Ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby tak było.
Dobra, mamy 25 minut, 26 minut.
Tak, dziękuję wam, moi drodzy, w takim razie za uwagę. Rozwiązało się samo. Rozwiązało się trochę samo.
Dosłownie.
No, rozwiązało się.
Rozwiązało się.
Widzimy się już jutro, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.